Szczotkowanie zębów jest podstawową metodą higieny jamy ustnej u zwierząt, u człowieka również. Często uczymy właścicieli zwierząt, jak prawidłowo szczotkować zęby. Wielu z nich ma z tym kłopoty i dlatego postanowiliśmy pokazać, jak spróbować skutecznie nauczyć psa i kota szczotkowania zębów. Pierwszą podstawową sprawą w problemie nauczania szczotkowania zębów psa i kota jest stopniowe przyzwyczajanie ich do tego, że nowa zabawa nie jest ani czymś szkodliwym, ani niczym bolesnym. Zwierzątko nie zawsze to rozumie i dlatego trzeba to robić cierpliwie, stopniowo i powoli. Pierwszą rzeczą, od której zaczynamy, jest danie do spróbowania pasty do zębów bądź odpowiedniego żelu, którym będziemy szczotkowali, przy pomocy których będziemy utrzymywali higienę jamy ustnej. Zaznajomienie się ze smakiem żelu bądź pasty spowoduje, że zwierzę będzie przyjaźniej i cierpliwie podchodziło do dalszych części nauki. Dlatego powinniśmy zacząć od tego, że wprowadzamy najpierw palcem do jamy ustnej odrobinę żelu bądź pasty do zębów. Posmarowaną żelem nakładkę wprowadzamy do jamy ustnej pieska i staramy się delikatnie rozprowadzić żel bądź pastę po jamie ustnej w taki sposób, by czynić to przyjaźnie, delikatnie i nie tak, by zrazić zwierzę do tej nowej zabawy. U kota mamy nieco więcej trudności, dlatego że jama ustna jest mniejsza, ale również staramy się przy pomocy nakładki rozprowadzać pastę bądź żel po całej jamie ustnej, pamiętając, by zarówno od strony policzkowej, jak i podniebiennej zęby były posmarowane. Kolejnym etapem nauki szczotkowania jest wprowadzenie szczoteczki do zębów. Ich specyficzna budowa, czyli posiadanie dwugłowej powierzchni pracującej, powoduje, że zęby podczas szczotkowania są równomiernie obsługiwane. I dzieje się to w taki sposób, kiedy posuwamy delikatnie szczoteczkę wzdłuż łuku zębowego, zarówno w szczęce, jak i w żuchwie. Pamiętajmy, by wprowadzać do jamy ustnej szczoteczkę, która jest pokryta pastą do zębów i jest zwilżona. W przeciwnym razie będzie to bardzo nieprzyjemne uczucie. Kolejnym etapem wtajemniczenia, już tym najwyższym, jest u tych pacjentów, którzy cierpliwie i z przyjemnością znoszą naukę szczotkowania, i wprowadzenie elektrycznej szczoteczki do zębów. Pozwala na może dokładniejsze i bardziej przyjazne rozprowadzanie pasty do zębów i usuwanie płytki bakteryjnej na uzębieniu. Pamiętajmy oczywiście, że również podobnie jak w przypadku zwykłego szczotkowania, musi być zwilżona i pokryta pastą do zębów.
Szczotkowanie zębów odbywa się przy pomocy dwóch podstawowych urządzeń i materiałów. Medium, którym szczotkujemy, to jest pasta do zębów bądź żel, natomiast rozprowadzamy te media w jamie ustnej przy użyciu nakładki na palec, szczoteczki do zębów zwykłej bądź szczoteczki do zębów elektrycznej. Obie szczoteczki są typu dwugłowego, czyli powierzchnie pracujące są ułożone w taki sposób, by obejmowały powierzchnię zęba z obu stron. Te same czynności wykonujemy na pacjencie. Chelsea bardzo lubi szczotkowanie zębów, zwłaszcza że potrzebuje, gdyż ma na kłach żuchwy protezy, czyli korony stalowe. Tak jak opowiadaliśmy, zaczynamy naukę szczotkowania od tego, że wprowadzamy do jamy ustnej odrobinę pasty do zębów na palcu i dajemy możliwość pieskowi przyzwyczajania się do tego, że smak pasty do zębów jest taki, a nie inny. Pies oczywiście oblizuje się, ale ponieważ pasta jest o smaku kurczaka i bardzo lubią ją pieski, więc nie wzbudza żadnych odruchów obronnych. Podobne czynności możemy wykonywać przy użyciu żelu na początku na gołym palcu. Podobnie jak przy pomocy pasty smarujemy powierzchnie policzkowe. W ten sposób pies przyzwyczaja się do smaku i do konsystencji medium higienicznego. Drugim etapem jest wprowadzenie nakładki na palec i podobnie jak poprzednio na nakładce wprowadzamy żel i delikatnie staramy się przemieszczać w jamie ustnej, ściągając przy okazji płytkę nazębną z jednej i z drugiej strony. Pies, który już wie, że żel bądź pasta jest czymś przyjaznym, nie będzie się bronił i w większości przypadków chętnie będzie współpracował. Istotą higieny jamy ustnej jest usuwanie płytki nazębnej przy pomocy szczoteczki i przy pomocy szczotkowania. Po zwilżeniu szczoteczki wprowadzamy na nią pastę do zębów i wprowadzamy szczoteczkę do jamy ustnej. Na początku od strony policzkowej, następnie obejmując z obu stron zęby w taki sposób, by obie powierzchnie były szczotkowane. Pies z reguły się wtedy broni językiem, usiłuje połknąć, nagryźć szczoteczkę, dlatego robimy to nienerwowo i w sposób taki, który by nie denerwował podopiecznego. Ważne jest to, by współpraca Jeszcze raz. Ważne jest to, aby higiena jamy ustnej była czymś przyjaznym, czymś, co buduje dobre relacje między właścicielem i psem, a nie co je niszczy. Po wyszczotkowaniu strony policzkowej staramy się delikatnie otworzyć jamę ustną, unikając przy tym dotykania nosa, gdyż zwierzątka tego bardzo nie lubią, i staramy się wyczyścić stronę podniebienną zębów tak, by z każdej strony zęby były oczyszczone z płytki nazębnej. To, co jest dla tych najbardziej wtajemniczonych i współpracujących pacjentów może nieprzyjemnością, ale takim najwyższym poziomem higieny, to jest stosowanie elektrycznej szczoteczki. Po naprowadzeniu pasty do zębów delikatnie wprowadzamy do jamy ustnej i rozprowadzamy. Jak widać, nie budzi to w psie żadnych odruchów obronnych. Chelsea bardzo ładnie toleruje i cierpliwie znosi wszystkie zabiegi higieniczne. Jeżeli uda nam się przekonać siebie samych i naszego czworonożnego podopiecznego do codziennego szczotkowania zębów w wymiarze czasowym minuta, półtorej, myślę, że zarówno zdrowie jamy ustnej, jak i uśmiech naszego pupila będą dużo w lepszej kondycji.